Nie będę go budzić, ale chciałbym go wziąć na ręce. Na pewno zaczyna rozpoznawać twarze. Rozpoznaje cię? Tak. Woli, żebym to ja go kąpała, karmiła i kładła spać. Na pewno jesteś szczęśliwa. Kiedy wrócę, przyniosę mu prezenty. Kiedy wrócisz? Skąd? Z podróży poślubnej. W przyszłym tygodniu żeni się z Blanką. Panno Blanko. Seniorita Blanka. Słyszała się i krzyk. Tak. Jestem blisko ciebie. Przybywam z zaświatów, żeby się zemścić. To krew, którą przelałaś. Morderczyni. Będę cię dręczyć. Zatruję ci życie. Już raz z martwych wstałam. A teraz wracam ponownie, żeby się zemścić. Tak. Słyszałam krzyk. Coś musiało się stać. Ta kobieta jest niebezpieczna. W końcu wszystkich nas pozabija. Nawet Juana Miguela, który podobno ją wyleczył. Jej nie da się wyleczyć. Nic już nie słychać. Nie otwieraj. Może zabładnęła nią ta druga. Nie otwieraj. Panna Blanco? Proszę się odezwać. Balbina? Tak. Słyszałyśmy krzyk. Stało się coś? Pod wpływem tych wszystkich ślubów i my postanowiliśmy wyznaczyć datę. A wy kiedy to zrobicie? My? Ty i Omar? Nie rozmawialiście o dacie ślubu? Mam grać w Nowej Sztuce. Podpisałaś kontrakt? Nie, ale obiecałam Amadorowi. Omar zaczeka. Nie chciał, ale go przekonałam. Ja nie byłbym tak cierpliwy. Pamiętasz nasz ślub? Zorganizowaliśmy go w kilka dni. A był powód, żeby zwlekać, bo bałaś się miłości. Jednak owej nocy daj spokój. Zmieńmy temat. Masz rację. Skoro oboje mamy plany matrymonialne, nie powinniśmy wspominać tamtych chwil, choć są niezapomniane. Dziecko cudownie się rozwija. Majta chciałaby je odwiedzać codziennie. Przyprowadzę ją, kiedy wróci morza. z nadmorza. Z nadmorza? Tak. Pojedziemy nad morze, bo Blanka je lubi. Przyda się jej wypoczynek. Po ślubie Omar zabierzecie pewnie do Haciendy. A może planujecie wyjazd za granicę? Po ślubie i zabiorę ją z dzieckiem do Haciendy. Kiedy szefie? Kiedy skończy się sezon teatralny. Dlaczego musiało tak być? Dlaczego? Z Mabiczuj? Nie, z Iwet. Znaczy się z Blanką. Tą blondynką. W długiej sukni. Wiem. Poznałeś się? Musiałbym być ślepy. To ona nachodziła pana w tym pokoju. Tak, chociaż bardzo się zmieniła. Przestała mnie nękać. Po ślubi innego. Pan też ma już narzeczoną. Zresztą ta kobieta nie pasuje ani do pana, ani do pacjenty. I nic mnie nie obchodzi. Nie powinna, bo kocham Mariciuj. Poślubię ją i będziemy szczęśliwi. Omar wspominał o podróży poślubnej? Nie. I nie zamierzam plotkować na ten temat. Wybacz. Chciałem tylko poinformować cię o moich planach. Nie interesują mnie. Chodzi o dziecko. Musisz wiedzieć na wypadek, gdyby zachorowało, żebyś mogła mnie powiadomić. Nie będę musiała. Omar jest lekarzem, a to jest zdrowy. Wyjeżdżając za granicę, będziesz potrzebować mojej zgody, bo jestem ojcem małego. Chyba, że zostawisz go, by rozkoszować się urokami podróży poślubnej. Nie rozstanę się z dzieckiem. Zabierzecie je ze sobą? Oryginalna podróż poślubna. Daj spokój z tą podróżą, dobrze? Dlaczego się denerwujesz? Jesteś niby taki wykształcony, a zachowujesz się jak prosta. Jeszcze raz proszę o wybaczenie. Pomyślałem, że skoro nie łączą nas już uczucia, możemy podejść do sprawy rzeczowo i spokojnie. Owszem, ale jeszcze niedawno prawiłeś mi miłe słówka. Ja? Na ślubie powiedziałbyś, że jestem piękna. Przez grzeczność. Żebyś nie poczuła się przyćmiona przez inną osobę. Widzę, że podoba ci się jej przemiana. Każdy mężczyzna woli chodzić z atrakcyjną kobietą. Musisz jej pilnować. To kopietka podrywała Omara. Nic się nie stało. Miałam koszmar. Zasnęłam i coś mi się przyśniło. Na pewno? Tak. Jeśli będzie mnie Pani potrzebować, proszę zadzwonić. Dziękuję. To był tylko koszmar. Uwierzyłaś jej? Tak powiedziała. Słyszała Pani. Pójdę już. Niemożliwe, żeby zdjęcie i list nie zrobiły na niej wrażenia. Na pewno udaje. Nie mogła ich zbagatelizować. Oszaleje i to wkrótce. A wtedy będzie można otruć Juana Miguela. Każda kobieta lubi być piękna. Nie przeszkadza mi, że inni podziwiają moją towarzyszkę. Ale ty jesteś jej najgorętszym adoratorem. To logiczne. Dlatego tak ci śpieszno do ślubu. Bo kiedy Blanka wyglądała jak szara mysz, wcale tak nie było. Ora Zostaw mnie, Złościcie, że Blanka mi się podoba? Przykro ci, że zostanie moją żoną, Jesteś zazdrosna? Blanko, nic ci już nie grozi. Jesteś wolna. Nie mogę się poddawać. To zdjęcie i list pisany krwią nie są prawdziwe. Viviana nie wróciła z zaświatów. Muszę być silna. I nie dać się zdominować przez Ivet. Nie poddam się szaleństwu. Nie mogę.